Ten John się gdzieś zgubił, więc trudno, no z randki nici. Ale patrzcie, ja mogę rozbiec się, czekajcie, ja się przygotuję. O, to jesteś ty. <laughs> Okej, i robię tak. Jej, bitch! Widzieliście to? Ej, to nie ja! <laughs> Czemu to się zepsuło? Teraz to ja. To nieprawda, rzeczy nie mogą się psuć, jak mnie tu nie ma. Dobra, gościu, widzę, że troszeczkę się rozkarczyłeś, ja cię zostawię. <laughs> Dobra. Headbutt. Headbutt! O! To jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Czekaj, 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 ziomek, czekaj, ziomek. No ja poczekam na ciebie, wstawaj, wstawaj. Śmiało, nie krępuj się, stary. <laughs> O Boże. W ogóle to jest jakaś gay flaga. Idźmy stąd, to jest zbyt zdeprawowane miejsce. Dobra. Okej, dobra, warto było znaleźć... Co to jest? Warto było znaleźć sobie jakieś miejsce, w którym moglibyśmy spędzić popołudnie. Szukam jakiejś kawiarni albo jakiegoś baru. O! Wesołe miasteczko! Lecimy na wesołe miasteczko! Damn bitch! To jest Cabrito Park! Cabrito, cojones! Lecimy. O, zmieniła się muzyczka. Wow, da się na tam wsiąść? Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Dobra, wchodzimy tu na górę. Tam, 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 tam. O. Wow! Ale ja chcę tam wejść, ja chcę tam wejść, ja chcę tam wejść! Wejść! Panie, wpuść mnie! Cholera. Kusko, idziemy stąd. Idziemy stąd, bo oni nas nie chcą tutaj wpuścić. Znajdziemy sobie jakąś lepszą atrakcję. O! Co jest? Goat Milk Candy. O nie! Sprzedajcie mleko moich sióstr i braci. Aaaa! Wow, wbiłem się tam. Teraz jestem sprzedawcą. <laughs> Wywalę ją stąd, czekajcie. <laughs> Ej, głupia babo. Idź stąd! Idź stąd! Jest, wywaliłem ją. Okej. Czemu oni się tak rozkładają tam? Idź stąd, koleś, wkurzasz mnie. Dobra, znajdźmy jakąś atrakcję, do której wreszcie będziemy mogli pojeździć. O! Tu się da! Stój! Daj mi wejść, daj mi wejść, daj mi wejść, daj mi wejść, daj mi wejść. No daj mi wejść! Jest! Jest! Udało mi się. Headbutt missing name. Nawalam głową i głową. <laughs> What the fuck? Patrzcie, to jest Diglett. <laughs> Piękne. Gdyby nie ten jęzor. Kochana, co się z tą stało? Dobra, lecimy w stronę chmur, kochani, więc będziemy generalnie niedługo najlepszymi ludźmi na świecie, jak będziemy tak wysoko. Dobra, jeszcze tylko sprawdzę szybko, jak się włącza ragdoll. Ragdoll, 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 Q, dobra.
O, włączyłem ragdoll, dobra, ale ja nie chcę, ja nie chcę, nie chcę, nie! Nie włączaj ragdoll! Wyłącz ragdoll! Zablokowałem się! Fuck! Naprawdę teraz nie mogę wstać. O! Naprawiłem. O Jezus! Wow, patrzcie! Jestem teraz gdzieś na szczycie. Wlećmy tam. Jej, bitch! Woohoo! O, smutne, dobra. Kochani, byliśmy już tutaj, więc znajdźmy sobie jeszcze jakąś atrakcję na tym i lecimy dalej, bo głupio tak, kurde, zakończyć swoją... Wow! Wow! Wow, żeż w ty w dupsko konia! Potem się da skakać. Wow! Ale jestem wysoko. Wow! Wow! I... Wow! Jestem bardzo wysoko! O nie! I czas na ragdoll. Yeehaw, bitch! Nie, to w ogóle było bez sensu. Dobra. Wow! Hej. Niezła z ciebie dziunia. Ej, nie obróć się w tą stronę. Niezła z ciebie dziunia. <laughs> O Boże, to wygląda patologicznie. Yay, babe, come on, do it more! <laughs> Czemu te inne kozy nie są takie szalone? O, lećcie, ja chcę wypchnąć jakąś kozę, to będzie mój goal na dzisiaj. Muszę wypchnąć jakąś kozę poza to pomieszczenie. Wow, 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 wow! Jest! Sukces, udało mi się to zrobić. A teraz czas cię wziąć i idziemy na randkę. Ty jesteś prawdziwą moją partnerką. Tamta laska, która była wcześniej. O! Czy to nie jest ona? Ale dobra, spokojnie, nie krępujmy się. Da się na przykład... O! Da się na tobie jeździć? Wow. Wow, wow. Da się. Wow, nie! O nie! Wow, co tu się dzieje? Czemu ona mnie jeździ? <laughs> Jedziemy, stary! Woohoo! What is this? God damn it! Tylko nie spadaj z mojego kuca, nie spadaj z kozy. Jej! Lecimy. Patrzcie, to będzie proste. Jej! Front flip! Został zrobiony. O, a co to jest? To wygląda ładnie. Start time trial. Time trial run. No dobra, zobaczymy, o co chodzi. Nie wiem, co to jest, ale zaraz się dowiemy. Dobra. Szykujcie się, kochani, bo to będzie prawdopodobnie jakaś ostra rzecz. I na tym zakończymy. Okej. Oh. Jakby... Nie wiem, o co chodzi, ale biegnę. Yo, bitch! Dobra, dalej. Lecimy dalej. Oh, that goat is kind of flying. Chyba muszę... O nie. Czemu się turlasz, głupia owco? Znaczy, kozo. Wstawaj! Dobra. Jedziemy. Ja mam ochotę kogoś tak... Nie wiem, o co tu chodzi, ale mam ochotę kogoś totalnie wypchać gdzieś. O, na przykład tak. Headbutt Molly. O, on się nazywał Molly. Wow, co to jest? Jakiś hotel. Lecimy windą. Yeehaw! Wow, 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 wow. Co jest? Chyba coś zepsułem. Chyba obiłem ścianę. Chcę stąd wyjść!
Czy ja zepsułem windę? <laughs> O nie. Wow, shit. Wow, shit. Wow! Patrzcie! Wow! Jak ja to robię? Your total score was. Nie wiem, o co tu chodzi, ale niech będzie. Close. Gdzie teraz? Gdzie teraz mogę iść? Gdzie teraz mogę iść? Wow, wow! Dobra, idźmy, idźmy, idźmy spokojnie. To się da zrobić, tylko że ona jedzie? O, ona dojechała! Yeah! Tylko teraz zejdź stąd. Czy ja wypadłem poza tekstury? <laughs> Dobra, kochani, zepsułem grę, więc zobaczymy się w przyszłym odcinku. O, ona jedzie, o, gdzieś pojechałem. O, gdzieś jadę. Wow, shit! Jadę gdzieś mega wysoko. Wow! Jestem! O, jestem gdzieś! To jest dyskoteka! O nie! Dlaczego się tam nie mogę dostać? Aaaa! O! O! Chyba jestem. No i nie udało mi się to wejść. Dobra, okej. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. To był całkiem przyjemny odcinek. Podobał mi się. Goat Simulator jest całkiem fajną grą, z której będzie można coś fajnego niedługo zrobić. Tymczasem trzymajcie się. Oj, znowu tutaj jestem. Wow, musimy tam się dostać w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.